Czy wiesz, że według Biblii Jezus ani razu nie upadł pod ciężarem krzyża? A mimo to w kościołach na całym świecie odprawia się nabożeństwo, w którym upada aż 3 razy. Skąd się wzięły te sceny? Kto je dodał? I dlaczego to ważne, żeby trzymać się tego, co naprawdę objawił Bóg? Zostań do końca tego odcinka, bo to, co odkryjesz, może wstrząsnąć twoim obrazem drogi krzyżowej. Prawda jest w Biblii i właśnie ją dziś odsłonimy. Droga krzyżowa Jezusa Chrystusa jest opisana w każdej z 4 Ewangelii, jednak droga ta opisana w Biblii różni się od tej, którą przedstawia Kościół katolicki. W tym odcinku zapraszam Cię do przejścia razem ze mną przez wszystkie stacje Drogi Krzyżowej. Wspólnie zobaczymy, które jej momenty są zgodne z Pismem Świętym, a które są dodane, i sprawdzimy dlaczego i kto je dodał. Stacja pierwsza. Jezus na śmierć skazany. To wydarzenie ma potwierdzenie w Piśmie Świętym. W Ewangelii Mateusza czytamy: Wtedy wypuścił im Barabasza, a Jezusa po ubiczowaniu wydał na ukrzyżowanie. Piłat, choć nie znalazł winy w Jezusie, ugiął się pod naciskiem tłumu i oddał go na ukrzyżowanie. Ta stacja jest zgodna z relacją biblijną. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Również potwierdzona w Biblii. W Ewangelii Jana 19:17 czytamy: A on, niosąc swój krzyż, wyszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, a po hebrajsku Golgotą. Na początku drogi Jezus sam niósł swój krzyż. Stacja trzecia. Pierwszy upadek Jezusa. Tutaj zaczyna się problem. Żadna z Ewangelii nie wspomina o tym, że Jezus upadł, ani razu. Nie ma wersetu, który opisywałby przewrócenie się Jezusa pod ciężarem krzyża. Skąd więc ten motyw? O tym nieco później. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Choć Maryja pojawia się pod krzyżem w Ewangelii Jana, a przy krzyżu Jezusa stały jego matka i siostra jego matki, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Biblia nie wspomina, by Jezus spotkał ją w drodze na Golgotę. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż. Ten moment jest opisany w 3 Ewangeliach. A gdy go prowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który szedł z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. Ewangelia Łukasza 23, 26. To wydarzenie miało miejsce i jest zgodne z Pismem Świętym.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusa. Ta sytuacja nie ma potwierdzenia w Piśmie Świętym. Nie ma ani słowa o Weronice w żadnej z Ewangelii. Ta postać pojawiła się dopiero w średniowiecznej legendzie. Jest to więc całkowicie niebiblijny dodatek. Ten temat jeszcze rozwiniemy. Stacja siódma. Drugi upadek Jezusa. Podobnie jak pierwszy, nie znajduje potwierdzenia w Biblii. Ani drugi, ani trzeci upadek Jezusa nie są opisane w żadnym fragmencie Pisma Świętego. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. To wydarzenie rzeczywiście miało miejsce. I szło za nim wielkie mnóstwo ludzi i kobiet, które płakały nad nim i zawodziły. Ale Jezus zwrócił się do nich i powiedział: Córki Jerozolimy, nie płaczcie nade mną, ale raczej płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi. Oto bowiem idą dni, kiedy będą mówić: błogosławione niepłodne, łona, które nie rodziły i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas. Bo jeśli na zielonym drzewie tak się dzieje, cóż będzie na suchym? Ewangelia Łukasza 23, 27-31. To prawdziwe i bardzo ważne przesłanie. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Jezusa. Kolejny raz, nie ma tego w Biblii. Upadki Jezusa to wymysł tradycji, nie fakt biblijny. Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. To wydarzenie ma swoje potwierdzenie w Biblii. A gdy żołnierze ukrzyżowali Jezusa, wzięli jego szaty i podzielili na cztery części, każdemu żołnierzowi część. Wzięli też tunikę, a tunika ta nie była szyta, ale od góry cała tkana. Mówili więc między sobą: nie rozcinajmy jej, ale rzućmy losy o to, do kogo ma należeć, aby się wypełniło pismo, które mówi: podzielili między siebie moje szaty, a o moje ubranie rzucali losy. To właśnie zrobili żołnierze. Ewangelia Jana 19, 23 i 4. Wydarzenie to zostało przepowiedziane w Psalmie 22, napisanym około 1000 lat przed narodzeniem Chrystusa. Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Oczywiście jest to potwierdzone z Pismem Świętym. A gdy przyszli na miejsce zwane miejscem czaszki, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, a drugiego po lewej stronie. Ewangelia Łukasza 23, 33. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam mego ducha. Gdy to powiedział, skonał. Ewangelia Łukasza 23, 46. Jezus umiera na krzyżu za grzech całego świata. Wywiązuje się z tego, do czego został powołany. Wykonało się. Wraz ze śmiercią Jezusa następuje początek nowego przymierza.
Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża i złożony w ramiona matki. Ten moment nie ma potwierdzenia w Piśmie Świętym. Biblia mówi o tym, że Józef z Arymatei zdjął ciało Jezusa z krzyża i złożył w grobie. Przyszedł Józef z Arymatei, ważny członek rady, który sam też oczekiwał Królestwa Bożego, śmiało wszedł do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. A Piłat zdziwił się, że już nie żyje i zawoławszy setnika, zapytał go, czy dawno umarł. I upewniony przez setnika, wydał ciało Józefowi. Ewangelia Marka 15, 43-45. Nie ma jednak ani słowa, by ciało Jezusa zostało złożone w ramiona Maryi. To motyw emocjonalny, nie biblijny. Stacja 14. Złożenie Jezusa do grobu. To wydarzenie jest potwierdzone we wszystkich Ewangeliach. Zdjął je, owinął płótnem i położył w grobowcu wykutym w skale, w którym jeszcze nikt nigdy nie był złożony. Ewangelia Łukasza 23, 53. Z 14 stacji Drogi Krzyżowej tylko 8 ma podstawę w Piśmie Świętym. Reszta to dodatki tradycji katolickiej. Kim była Weronika? Postać Weroniki, która ociera twarz Jezusa w szóstej stacji Drogi Krzyżowej, nie pojawia się nigdzie w żadnej z czterech Ewangelii. Weronika to postać czysto legendarna, która zaczęła pojawiać się w opowieściach dopiero około X-XII wieku. Jej historia rozwinęła się na bazie mistycznych przekazów i apokryficznych tekstów, które nie miały potwierdzenia w Słowie Bożym, ale oddziaływały emocjonalnie na wiernych. Legenda głosiła, że kobieta podała Jezusowi chustę, którą on otarł twarz, a jego oblicze się na niej odbiło. Chusta stała się później cudowną relikwią, którą nazwano Vera Ikon, czyli prawdziwy obraz, co idealnie pasowało do średniowiecznego kultu relikwii, ale nie ma nic wspólnego z nauką Pisma. Z czasem wyrażenie Vera Ikon przekształcono w imię własne, Weronika. Stworzono z tego postać świętej, choć nigdy nie istniała historycznie, ani nie została wspomniana w piśmie. Oczywiście repliki chusty z najróżniejszymi podobiznami Jezusa są dostępne w sklepach. Jeden, który wpadł mi w oko podczas tworzenia tego materiału, wystawia takie chusty w cenach zaczynających się od 100 zł za najmniejszy rozmiar, a kończąc na 500 zł za największy. Upadki Jezusa. Motyw upadków Jezusa podczas Drogi Krzyżowej nie pochodzi z Biblii, ale został stworzony przez tradycję katolicką głównie w okresie średniowiecza, gdy rozwijała się mistyczna duchowość i nabożeństwa pasyjne.
W żadnej Ewangelii nie ma opisu, że Jezus upadł ani razu. Nie wspomina tego Mateusz, Marek, Łukasz ani Jan. To czysto pozabiblijna tradycja. Motyw upadków został najprawdopodobniej zainspirowany rozważaniami takich postaci jak święty Bernard z Clairvaux, święty Bonaventura oraz mistyków franciszkańskich, którzy w swoich pobożnych medytacjach próbowali uzupełniać luki z pisma wyobrażeniami pełnymi emocji. Droga Krzyżowa w znanej dziś formie pojawiła się dopiero w XVIII wieku. W 1731 roku papież Klemens XII zatwierdził obowiązującą strukturę stacji. Wcześniejsze wersje miały od 7 do nawet 37 stacji, często opartych o ludowe legendy, a nie Biblię. Franciszkanie, którzy od XIII wieku opiekowali się miejscami świętymi w Jerozolimie, rozpowszechniali drogę krzyżową w Europie. To właśnie z ich inicjatywy trzykrotny upadek Jezusa został włączony jako element dramatyczny i kontemplacyjny. W 1991 roku Jan Paweł II zatwierdził tak zwaną biblijną drogę krzyżową, która zawiera wyłącznie wydarzenia biblijne, bez upadków, Weroniki oraz spotkania matki w drodze, jak i wydania ciała Jezusa w jej ramiona. Ale ta wersja nie zastąpiła tradycyjnej, tylko funkcjonuje obok niej. Dlaczego to jest tak ważne? Cały Stary Testament mówi o tym, że Bóg jest skałą. Jest mocny, niezachwiany, jest dla nas wsparciem, abyśmy sami nie upadli. W Nowym Testamencie Paweł w liście do Koryntian mówi, że tą skałą jest Jezus. I wszyscy pili ten sam duchowy napój. Pili bowiem ze skały duchowej, która szła za nimi. A tą skałą był Chrystus. Pierwszy list do Koryntian 10:4. W Nowym Testamencie czytamy, że Jezus jest kamieniem węgielnym. On jest tym kamieniem odrzuconym przez was, budujących, który stał się kamieniem węgielnym. Dzieje apostolskie 4:11. W starożytnym budownictwie kamień węgielny to pierwszy kamień położony na fundamencie, najważniejszy punkt konstrukcyjny, od niego wyznaczano linię całego budynku i musiał być idealnie dopasowany, bo od niego zależała stabilność całej budowli. W Nowym Testamencie jest też mowa o tym, że Jezus jest fundamentem. Nikt bowiem nie może położyć innego fundamentu niż ten, który jest położony, którym jest Jezus Chrystus. Pierwszy list do Koryntian 3:11.
Jeśli fundament się chwieje, to i budynek się zawali. Chrystus się nie chwieje i nie upada. On jest skałą, kamieniem węgielnym i fundamentem, na którym budujemy naszą wiarę i życie. Poszedł na śmierć, jak sam zapowiedział. Cierpiał w ciele jako człowiek, ale wiedział, na co jest przeznaczony i każde proroctwo na swój temat wypełnił, łącznie z tym, że umarł bez grzechu. Jako jedyny człowiek nigdy nie popełnił grzechu. To jest podstawą naszej wiary, to jest podstawą mojej wiary. Ja jako osoba nawrócona, ochrzczona w imię Jezusa Chrystusa, jako człowiek słaby, polegający na Bogu jako mojej sile, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której mój Bóg upada. Kościół katolicki, podając, iż Jezus upadł 3 razy w drodze na Golgotę, jaki obraz Boga nam przedstawia? Uważam, że dokładnie odwrotny do tego, jaki pokazuje Biblia. Jeśli chcesz znać prawdę, trzymaj się tego, co objawił Bóg w swoim słowie. Nie słuchaj żadnej religii, nie podążaj za człowiekiem. Jeśli ten odcinek pomógł Ci spojrzeć na drogę krzyżową przez pryzmat Pisma Świętego, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Rozbite Filary Rzymu. W następnych filmach będziemy ujawniać kolejne kłamstwa religii katolickiej i pokazywać, co naprawdę mówi Biblia. Zostań z nami i poznaj prawdę, która wyzwala.